Dobry Opole. Piękna pogoda. Kaptury niepotrzebne. Spróbuj sosu Łowicz.
Więcej warzyw.
Więcej warzyw.
A co jest teraz na ekranie?
Yy, prawe kilo warzyw w jednym sosie Łowicz.
piętnaście stopni w słońcu, e, co najmniej dwadzieścia. Jest pięknie. Tam będziemy pływać daleko z parkingu. Maszyna gotowa. Dzisiaj jedziemy na siedemset pięćdziesiąt mililitrów izotonika. To musi nam wystarczyć. I trzy żele rozpuszczone z wodą. Na bieganie jeden żel. Dzisiaj chrzest nowego roweru. Rower damski. Liv Avov. W dobrej cenie kupiony, także to wszystko tłumaczy. Jesteśmy jeszcze przed fittingiem. E, rowerem w sumie przejechałem się tylko dwa razy przed zawodami. Mm, ze względu na to, że czekałem na dodatkowe podkładki. Przejechałem się raz, było ok. Oczywiście wszystko mnie bolało na drugi dzień, ale myślę, że dzisiaj nie ma co. Z dodatków jeszcze do roweru to fajne pudełeczko. Tu mam zestaw. Mamy dwa naboje, jedną dętkę i łyżki. Oby nie były przydatne. Także mam nadzieję, że tak jak włożyłem, to tak nigdy nie wyciągnę tego zestawu. Dobra, przebieramy się i idziemy do strefy zmian.
Czas drugiego zawodnika to jedna godzina pięćdziesiąt sześć trzydzieści siedem. Czas pierwszego zawodnika to jeden pięćdziesiąt sześć trzydzieści sześć. Dobrze. Skumali, skumali, dobrze, dobrze. To dobrze o was świadczy, nie? No dobrze. Przemysław Gaj, wielkie brawa! Dołączają panowie. Miejsce trzecie Bartłomiej Cal, miejsce drugie Patryk Kowalik i miejsce pierwsze Karol Bochyński.
Dobra, to y, po kolei. Pływanie. Pierwszy byłeś na pływaniu?
Absolutnie nie.
Ola Bańbor?
Ola Bańbor.
Pierwsza, okej.
Fajnie było wreszcie ją zobaczyć w akcji.
Okej.
Skarżyła się po zawodach, że nudziła się i szukała mnie gdzieś w tej wodzie. <laughs> Ja oczywiście przez starty mówiłem, ale z, no naprawdę nie jestem przygotowany na aż tak szybkie pływanie, no. Nie, chyba czternaście minut popłynąłem, wyszedłem z wody czwarty.
Okej, super. Rower widziałem praktycznie cały drugi jechałeś chyba?
Prawie całe. Wskakiwałem na rower piąty, po chwili byłem trzeci, potem doszli, doszedłem... Ole, która prowadziła, to też było ciekawe.
Okej.
Jechałem pierwszy i po nawrotce dojechał mnie zawodnik, który dobiegł dzisiaj drugi na metę.
Okej.
No i jak widziałem, że on mnie wyprzedził i w efekcie jedzie szybciej, a generował te same waty co ja dotychczas, a ja już byłem upodlony po tych pięciu kilometrach i stwierdziłem, że chyba przesadziłem, to to, co mi zostało, to po prostu trzymać pozostałe <laughs> czterdzieści.
Okej. Okej.
Zadziała na ambicje. Bardziej mi zależało dzisiaj na etapie kolarskim niż na ukończeniu całych wyścigów.
Okej. No i tak pięknie. E, I na rower schodziłeś e, na bieganie drugi.
I tam solidne ile? trzy czterdzieści czy coś takiego?
Pierwszy schodziłem.
Pierwszy.
Przez chwilę byłem pierwszy, przez pierwsze pięćset metrów. Wiedząc na ile mnie było dzisiaj stać na bieganiu, czyli na niezbyt mocne tempo, nie wiem, po cztery zero dzisiaj biegłem po trzy pięćdziesiąt pięć.
Widziałem w ogóle na Stravie, że tam e, przycisnąłeś na tych antybiotykach poprzednie wyścigi, coś takiego.
Oj tak, no miałem, miałem, miałem. Wysypało mnie też na skórze, miałem też zatrucie pokarmowe w związku z tym antybiotykiem, ale to nigdy nie wiadomo, kiedy komuś się, nie wiem, wyżyna ósemka, czy będzie miał jakiś stan zapalny zęba. Miałem leczenie kanałowe, takie proste rzeczy, ale musiały się skończyć antybiotykiem. Teraz się czułem o wiele lepiej, pojechałem dwadzieścia pięć watów mocniej niż dwa tygodnie temu.
Okej.
Ale i... Czy, ale, czy ale, czy nie ale? No starczyło to na czterdzieści dwa i jeden średnią prędkość.
Wow, no to, to elegancko.
Przy watach dwieście czterdzieści. Czyli pytanie, czy się ścigamy dzisiaj na waty, czy się ścigamy na prędkość? Bo jeśli o prędkość, wszystko ok, ale jeśli chodzi o waty, to jestem przegrany.
No ale waty na kilogram to na pewno nie były małe, nie? Ostatnio cię na Stravie podpytywałem, że tam wagę masz około sześćdziesiąt sześć. Coś.
sześćdziesiąt sześć, no różnie. Czasami sześćdziesiąt cztery, czasami sześćdziesiąt osiem, ale sześćdziesiąt sześć to jest taki standard.
Także i tak masz praktycznie trzy dziewięć, coś takiego. To
Tak, tak. No niegdyś generowałem oczywiście ciut wyższą moc, ale tak po tym okresie, kiedy już nie trenuję dużo, to mogę stwierdzić, że jeżdżę w sumie tak samo i pływam i biegam wolniej.
jasne.
No i bardziej rozglądam się na zawodach i delektuję otoczeniem niż... <laughs> niż...
Przy, przywilej weterana.
Tak, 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 tak. <laughs>
Dobra. Dzięki bardzo. Jeszcze raz gratulacje.
Żeby nie było, ja tu piję bezalkoholowe.
Tak jest.
Ja jestem...
Zero, zero alkoholu.
Ja prowadzę bardzo zdrowy tryb życia, a to mm, dobry izotonik.
Tylko zero.
O.
Pozdrawiamy. Wymuszony uśmiech. Z pozytywów super impreza. Pogoda dopisała. Zimny akwen. Na rowerze też stopy raczej zmarzły, ale ogólnie słoneczko. Także nie ma na co narzekać. Myślę, że jakiejś choroby płuc z tego nie będzie. Jedzenie w strefie finishera też świetna e, opcja. Zresztą rok temu też tak było, więc wiedziałem, dlaczego wybieram na przykład Triathlon Opolski, a nie Mietków, który ostatnio raczej regresował. A tutaj było świetnie. Owoce, kiełba, ciasto, <laughs> izotonik, woda, super. No i podsumowanie krótkiego startu, z którego nie jestem niestety zadowolony. Może po prostu moja wizualizacja tego była trochę lepsza. Pływanie w normie gorzej niż rok temu, ale powiedziałbym, że nie najgorzej. Dobrze się czułem. Na rowerze tym nowym bardzo niewygodnie mi było. Mam nadzieję, że po fittingu się to poprawi, bo inaczej no to e, kasa w błoto.
Całe szczęście nie przepłacone.
No, no nieprzepłacone, także odzyskać będzie prosto. Miałem i problem z wyciśnięciem mocy, jeszcze nie wiem ile pojechałem, ale podejrzewam, że coś koło średnia znormalizowana dwieście pięćdziesiąt do dwieście siedemdziesiąt. To tak, tak bym obstawiał. Damy w napisie, ile wyszło. Średnia oczywiście lepsza niż, niż na moim poprzednim rowerze, więc to na plus i tak naprawdę mimo że poprawiłem rekord z zeszłego roku, rekord, czas, no to wy, wycisnąłem to tylko na rowerze, bo, bo pobiegłem w tym roku wolniej. No i na bieganiu największe ciężary. Tak naprawdę pierwsze trzy kilometry to takie dojście do siebie po rowerze. Byłem trochę spięty, jednocześnie te stopy jeszcze zmarznięte, więc tak naprawdę na trzecim kilometrze poczułem, poczułem w pełni nogi. Rozsądnie chciałem zacząć od piątego się rozpędzać. No i jak próbowałem się rozpędzać, widziałem, że tam tętno delikatnie ponadprogowo, ale to oczywiście spoko, bo powinienem bez problemu stolerować taki kwas, ale złapała mnie przepona. No i strasznie mnie to podłamało, bo musiałem się na chwilę zatrzymać, yy, zacząć, nie wiem, tam jakieś no straszne klepanie nogami po prostu, żeby tylko móc oddychać normalnie. Tak naprawdę nogi miałem świeże, chętnie pobiegłbym o wiele szybciej te ostatnie cztery kilometry, ale po prostu no nie mogłem. Także od tej strony jestem, jestem trochę e, no nie załamany. No co, to jest, to jest pierwszy start w sezonie, ale duża, poważna lekcja, bym powiedział, taka. Wracając do pozytywów, impreza super, zapraszam wszystkich. E, świetne miejsce, świetna lokalizacja. Są też jakieś tam atrakcje dla dzieci. Super konferencjer, e, który praktycznie każdego zawodnika na mecie przywitał. Uważam, że ogromny plus i, i takie pozyty-, pozytywna rzecz, jeśli chodzi o organizację. Dobre jedzenie, jak już wspomniałem. To, co mi się podoba, po prostu dywany były wyłożone yy, wszędzie, czyli od wybiegu z wody do strefy zmian, w całej strefie zmian, ze strefy zmian praktycznie do belki. Także organizacyjnie topka. Pozdro.
Hey girls, B-boys, superstar D Js. Here we go!